Polanica-Zdrój, dwudziestego czwartego lipiec dwa tysiące dwunasty rok. Oto słynne polanickie piekiełko. Jest to pensjonacik bardzo miły, pięknie położony. Tak on wygląda. Można tu świetnie zjeść, wypić dobrą kawę, porozmawiać z bardzo miłymi właścicielami tego piekiełka. Oto otoczenie piekiełka. I wspaniały, przepiękny budyneczek. Znajduje się tu również plac, na którym można zaparkować pojazdy i udać się do piekiełka, co właśnie czynię. Oto menu. Przed piekiełkiem też od strony wejścia znajdują się ławy, na których można sobie usiąść i na zewnątrz wypić kawkę, zjeść. A teraz wchodzimy do wewnątrz. Jeszcze jedno menu. Ganek, czyli przedsionek i wnętrze. Bardzo pięknie, stylowo urządzone. Bufet.
I następne bardzo piękne pomieszczenie. Baba Jaga, która strzeże piekiełka. Współpracownica. Wychodzę na taras poniżej lokalu. Tu znajdują się zadaszenia, piękne, stylowe. Zwrócę uwagę jeszcze na to, że pięknie obsadzone. To wszystko jest z pięknymi tujami, różnymi krzewami, żywopłot. I po schodkach schodzimy niżej. Taras. Jak kto woli, można pod dachem, w cieniu, można na słoneczku spędzać czas. Widoki na góry wspaniałe. Przybliżymy góry. Oczywiście całej panoramy gór nie da się pokazać, ale to, co widać, pokazuję.
Budyneczek, w którym byłem z kawiarenką właśnie u góry. Obok piękne skalniaczki, piękne rośliny, las. Czegoż więcej potrzeba, jeśli się lubi ciszę, dobrą kawę i bardzo dobre jedzenie, jakie tutaj jest serwowane.
Dużo jest butelek?
Skarpy obsadzone roślinkami skalnymi, krzewinkami. No pięknie to wszystko wygląda. Zresztą to na pewno widać na filmie.
No to obok. Siedziałeś tam za płotem i wzdychałeś.
Ja się tam przeziębiłem.
I rzutem kamerką na główny budyneczek kończę ten film.
A to z tą pojechała. Yy, z Agnieszką.